Golarka do nosa i uszu Selecline. Jest to model AD377 do kupienia w różnych marketach za około 15 zł. W środku opakowania mamy maszynkę, golarkę, baterię, instrukcję i to wszystko. Baterię wkładamy z tyłu urządzenia, przekręcając lekko osłonkę. W tym wypadku tu jest to srebrne. Wkładamy baterię plusem do przodu. Zakręcamy. Tam trzeba trafić w takie prowadzenia, takie rowki. O, właśnie i już. I tak prezentuje się golarka. Czarna powłoka, gumowata, dobrze się trzyma w dłoni. Osłona na głowicę, głowica. Wygląd grubego mazaka. Instrukcja obsługi w paru językach, po rosyjsku, ukraińsku, włosku, francusku, chyba po portugalsku jeszcze, hiszpańsku. Zawartych jest w niej parę informacji, takich jak, że nie można za bardzo wkładać, znaczy głęboko do uszu, do nosa, tylko na skraju tych narządów. I żeby nie odczuwać łaskotania, należy przyciskać do skóry. O, widzę, że tu jeszcze powinna być szczoteczka do czyszczenia, ale ja jej nie miałem. I teraz za chwilę zademonstruję na mojej ręce, jak sprawuje się to urządzenie.
I już widać, że zbiera włosy, przycina bardzo sprawnie. Już tutaj odsłonięta skóra. I jeszcze raz, jeszcze jedna próba. Przybliżymy sobie troszeczkę, żeby było lepiej widać. I do dzieła. Parę ruchów i włosków już nie ma. Także uważam, że maszynka jest dobrym rozwiązaniem na nadmiar włosów w uszach i nosie. Zobaczymy, ile tego się nazbierało. No, jest tego sporo, a włosów też było sporo, także maszynka, głowica w maszynce jest zapełniona włosami. Zakładamy osłonę i to by było wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału vteka.